Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku programu Wiosna Wielkiej Mocy w Wielkopolsce. Nasze pierwsze spotkanie rozpoczynamy od największego ciągnika ze stajni Caseih. To Quadtrac z silnikiem o mocy sześćset dwadzieścia koni mechanicznych. Często zadajecie nam pytanie, dla kogo ta wielka moc, dla kogo te olbrzymie ciągniki? Otóż w czasach, kiedy coraz trudniej o pracownika, w czasach, kiedy pracownik jest coraz droższy, w czasach, kiedy niezmiernie liczy się wydajność, ta wielka moc nie jest tylko i wyłącznie dla gospodarstw wielkoobszarowych. Każdy z Was może dzisiaj sumować liczbę koni mechanicznych użytkowanych w swoim gospodarstwie. Okaże się, że w gospodarstwach sto, dwieście, trzysta, pięćset hektarowych nierzadko ta sumaryczna moc jest dużo większa, aniżeli ta sześćset dwadzieścia koni znajdująca się na masce tego potężnego Quadtraca. Coraz większa szerokość robocza maszyn, jakie stosowane są na polach. Coraz większa głębokość pracy tych maszyn i spulchniania gleby wymaga stosowania coraz większych mocy. Ta największa moc oferowana przez markę Caseih to sześćset dwadzieścia koni mechanicznych mocy nominalnej w ciągniku Quadtrac sześćset dwadzieścia. Pod maską tego ciągnika kryje się silnik o pojemności niemal trzynastu litrów, generujący moc znamionową sześćset dwadzieścia koni mechanicznych. Jednak moc maksymalna tego ciągnika z doładowaniem wynosi sześćset dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne. Nie ma więc jednej jednoznacznej odpowiedzi, dla kogo ten ciągnik. Stosowany jest w Wielkopolsce w gospodarstwach wielkoobszarowych, ale ta moc sześćset dwadzieścia koni mechanicznych w najbliższym czasie schodzić będzie do coraz mniejszych gospodarstw. Oczywiście pewnie nie kilkunastohektarowych, ale gospodarstwa o powierzchni powyżej trzystu do czterystu hektarów, w których przede wszystkim dominuje produkcja polowa, warto, aby zainteresowały się tym właśnie ciągnikiem. Ten ciągnik już za kilka dni rusza na wielkopolskie pola. Będziemy nim pracować, będziemy pokazywać jego moc i jego siłę uciągu. Każdego dnia obserwujcie uważnie nasz facebookowy profil. Lajkujcie, jeśli Wam się podoba, udostępniajcie i zapraszajcie swoich znajomych do grona naszych fanów.